Fade away. As you fade away. As you fade away.
Hej, hej, witajcie w najnowszym odcinku. Moi drodzy, dzisiaj jest piękna niedziela, słońce daje nieźle, a ja dla Was przygotowałem taki skromny miksik, no bo wiecie, inflacja, te sprawy. Bonus 7, szmaragdowy dolar, owocowa eksplozja, morze kasy, askier i szybkie 50, moi drodzy. Dzisiejszy odcinek jest za 30 zł, ale to nie jest powiedziane, że nie wyszarpniemy tutaj ze 300 chociażby, nie? Czemu nie? Czemu nie? Lotto jest skąpe, ale czasami pokażę klasę. Zobaczymy, czy i tym razem. No dobra, mamy szybkie 50, w bonusie musimy znaleźć 50, a mamy dukaty. No, oby tak dalej, żeby tych dukatów było więcej, ale żeby za to płacili jeszcze. I tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty, a mamy 50 tysięcy, 500 zł, 50 zł, 100 zł, 2 zł, 4 zł, 50 tysięcy, 100 zł i 50 zł. No tutaj mamy pusto, ale no co zrobić, tak czasem bywa. A skier, moi drodzy, tu musimy znaleźć trzy takie same symbole i możemy zgarnąć 200. No zobaczymy, nie wiem, czy tutaj jeszcze jest główna wygrana, ale lecimy z tym. Mamy mufina i jabłko, safe i dzwonek, kwiat i moneta, cukierek i gwiazda, cytryna, cytryna i zegar. Ja cię nie mogę. Winogrono i moneta, cytryna i arbuz. No niestety zdrapka przegrana, <laughs> moi drodzy. No niestety. Okej, no to teraz morze kasy. Może będzie morze kasy, może nie. Musimy znaleźć kufer i wtedy wygrywamy przypisaną do niego kwotę. No to takiego, wiecie, bez szału, nie? Wygrywające liczby mamy 16, 17, 9 i 35. I szukamy. A mamy 11, mamy 32, 13, 34, 30, 7, 6, 4, 16 i 19. No niestety pustak. Zobaczmy tym razem może owocową eksplozję. Dawno jej nie drapałem. Muszę was trochę oddalić. No o, nie da się oddalić. O, już nie da się oddalić. Muszę troszkę o tak zrobić. No dobra, no to lecimy z tym. Może uda się coś wygrać. Mamy figę. Mamy tutaj figa, tutaj figa i jest tutaj figa. Kolejna już odkryta to truskawka. Pyk, truskaweczka, <laughs> leci tu truskawka. Co my tu jeszcze mamy? Mamy wiśnie. Skromnie. Pomarańcza. Mamy tu pomarańcze. O, zobaczcie, ile pomarańczy mamy. Dobra. Cytryna. <laughs> Mamy tu cytrynę. O. O, to tyle. Tu mamy gruszkę. Tu mamy gruszka, gruszka, gruszka. I tu jest gruszka i to na tyle. Tu mamy ananasa. O, jest ananas. O, patrzcie, ile ananasa jest. Konkret. No, przydałoby się co? Jabłko i banan. Co my tu mamy? Arbuz. Tu jest arbuz. Co tam dalej mamy? A wy nie widzicie tego, przecież ja cię kręcę. Ale lipa. No to jest tragedia po prostu, nie? <laughs> Kiwi, słuchajcie, jest kiwi, dobra. Nie spojrzałem w telefon. No ale wiecie jak jest. Słońce, ciepło, gorąco. Melon. Melon jest tu, melon jest tu i tu jest jeszcze melon. O. Co tu dalej mamy? Mamy brzoskwinie. Zobaczcie, ile mamy brzoskwini. Ja cię nie mogę. Co tu się zadziało? Normalnie brzoskwiniowo. <laughs> Jabłko, mamy dwa jabłka tutaj. Przydałby się banan. Przydałby się banan, a mamy winogrono. Winogrono nas nie ratuje.
No i co, będzie coś? Borówka, no zobaczcie, no co za normalnie, kurde. Nie dali banana, nie dali kokosa, nie dali awokado, nie dali kawę. Nie, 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 po prostu nie. <laughs> No dobra, zostały jeszcze dwie zdrapki. Szmaragdowy dolar, no proszę, i to jest zdrapka, nie? Ona czasami potrafi zaskoczyć. Mam 37, 31 i 28. I mamy 8, 2, 29, było blisko, naprawdę blisko, <laughs> 26, 12, 24, 17, 27, 15 i ostatnia to 32. Ja pierdzielę, tam są jeszcze jakieś liczby? Nie. <laughs> No i ostatnia zdrapka, bonus 7. Musimy znaleźć plik pieniędzy, taki rulonik albo siódemkę i wtedy wygrywamy kwotę razy 2. No dobra, no to lecimy z tym może. Narty, wiśnie, chmury, piłka, rower, zegar. Wiecie, że ja lubię tą zdrapkę? Ja ją naprawdę lubię. Chociaż często w niej nie wpada, ale ona jest fajna. Podoba mi się, nie wiem czemu ta siódemka tak przyciąga, jeszcze czerwona, kurczę. Diamenty. Jeszcze korona. Korona, perła, ananas, palma, arbuz, biedronka, gwiazda. Chyba z tego nic nie będzie. Mamy plecak, kawa, podkowa, balsam, cytryna i awokado. No dobrze, moi drodzy. Jak widać, inflacja nie odpuszcza. Na dzisiejszy odcinek wydaliśmy 30 zł. Wygrane 0 zł. W sumie nic nie wygrane, bo 0 zł to nie jest nawet kwota. To nie na Shopee, że możesz kupić coś za 0 zł, nie? <laughs> No dobra, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz. Życzę wam miłej niedzieli, całego spokojnego, udanego dnia. Oczywiście jak będziecie drapać zdrapki, to same wygrane wam życzę. Te najlepsze, największe. No i tyle i do następnego odcinka. Dzięki, cześć.
You don't understand the
It brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you